Uczniowie pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Gnieźnie powrócili po wakacjach do nauki. Rozpoczęcie roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego jest czasem na krótką i dość ważną refleksję nad tym, jakie stawia wyzwania przed każdym z nich, o czym wspominał goszczący na uroczystości starosta Tomasz Budasz.
Sami kształtujecie i wpływacie na swój los. Chciałbym, żebyście o tym pamiętali, dlatego żeby nie, żebyście umieli wykorzystać ten czas, który został wam dany. To czas nie tylko nauki, ale to czas wspaniałej zabawy, przyjaźni, nawiązywania relacji, ale to też czas zastanowienia się, co chcecie osiągnąć w życiu. Pewnie najgorzej mają maturzyści, jeszcze nie wiadomo, cały czas kuratorium mówi o różnych sposobach rozliczania matury, więc nie wiadomo, jak to będzie jeszcze wyglądało. Ale mówię wam jako ojciec tegorocznej maturzystki, warto się chociaż przez ten jeden rok przyłożyć, bo będziecie potem mieli satysfakcję. Ale satysfakcję osiągniecie dokładnie za dziesięć miesięcy, jak się spotkamy i mam nadzieję, że pojawią się na waszych twarzach uśmiechy, radość z dobrze przeżytego roku szkolnego, czego wam po prostu życzę.
Pierwsze L O ma obecnie sześciuset pięćdziesięciu siedmiu uczniów. Otwarto w nim tym razem tylko jedną pierwszą klasę.
Kolejny rok uczniowie w większości, mam nadzieję, zadowoleni z powrotu do szkoły. Przed nami nowe wyzwania, sporo zmian, więc mam nadzieję, że to będzie taki ciekawy rok, a po tym roku na pewno zmiany będą jeszcze większe. Przede wszystkim mamy tą zapowiadaną przez ministerstwo zmniejszoną podstawę programową około dwadzieścia procent, co powoduje pociągnięcie za sobie, za sobą też sposobu przeprowadzania egzaminu maturalnego, więc parę takich rzeczy, które z tymi decyzjami ministerstwa są związane. Mamy trzydzieści troje pierwszaków w klasie programistycznej i matematyczno-fizycznej. No, mam nadzieję, że wyniki, które z sobą przynieśli, dadzą im też dobry start w naszej szkole. W zeszłym roku mieliśmy sto procent zadowolonych uczniów, bo mieliśmy stuprocentową zdawalność, więc wszyscy ci nasi uczniowie mogli dzięki tym swoim wynikom wybrać się na studia, na które planowali, z takim poczuciem, że wykonali całkiem nieźle swój obowiązek, który da im szansę w przyszłości.
Pierwsze L O od września ma także do dyspozycji nowe laboratorium o profilu chemicznym, do którego oglądania wszystkich po kolei zaproszono przy okazji dzisiejszej inauguracji.